Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu P T B pięć sześć zero, kiedy to wyszedł killer, na którego bardzo długo czekałem, nowy surf, a także parę nowych zmian od devsów, także lecimy z tematem. Standardowo zacznijmy od killera, ma bardzo ciekawą animację wyjścia ze studni, a także inną ciekawą animację. Ale przejdźmy do rzeczy. Posiada ona standardową prędkość killera, czyli cztery przecinek sześć metra na sekundę, sto piętnaście procent prędkości surva, a także standardowy terror radius, czyli trzydzieści dwa metry. I jest to killer niski. I rzeczywiście jest ona niska, bo porównując ją do najniższego killera do tej pory w grze, czyli Hag, wydaje się, że może być ociupinkę niższa. Jej moc to Deluge of Fear, która składa się z dwóch lub trzech umiejętności, zależy jak na to patrzeć. Pierwsza z nich to manifestacja. Sadako może być w stanie manifestu lub demanifestu, z polskiego na nasze może być widzialna lub niewidzialna. W stanie demanifestu ma undetectable status effect i teoretycznie jest niewidzialna, aczkolwiek są takie przebłyski, po których surv może ją zobaczyć i w tym stanie killer nie ma żadnych kolizji z surwami, może niszczyć generatory, palety, wyciągać surwy z szafy, ale nie może ich atakować. Zaś kiedy się ujawni, jest standardowym killerem. Teoretycznie fajna umiejętność, jednakże według mnie czegoś tu brakuje. Powinniśmy mieć w demanifestie większą prędkość albo większą prędkość na wyjściu z demanifestu, tak żebyśmy mieli jakikolwiek sens w używaniu tej umiejętności. Kolejna z jej umiejętności to Projection. Na mapie rozstawionych jest siedem telewizorów. Kiedy jakiś z nich jest włączony, a my jesteśmy w demanifestie, to możemy się do niego teleportować. Po teleportacji telewizor się wyłącza na półtorej minuty i do wyłączonego telewizora teleportować się nie możemy. W trakcie teleportacji wychodzimy z demanifestu i uzyskujemy krótkiego speed boosta. I tutaj wchodzi trzecia umiejętność Sadako. Kiedy teleportujemy się do telewizora i w promieniu szesnastu metrów od niego znajduje się jakiś survivor, to dostaje on staki do statusu Condemned. I kiedy takich staków dostanie siedem, to nasza umiejętność pokazuje surwa na Killer Instinkcie i kiedy takiego surwa powalimy, to możemy mu zrobić mini mori, które później pokażę w tym nagraniu. Ważne jest to, że wystarczy, żeby survivor dostał ten status i tak naprawdę nie musi mieć żadnych haków wcześniej, możemy go od razu zabić. Surwy mogą się bronić przed teleportacją do telewizorów, wyłączając je. Wtedy też wyciągają z magnetowidu kasetę. Myk polega na tym, że za wyłączanie telewizorów dostają staki do statusu Condemned, a także za trzymanie kasety w ręku. Kiedy zaś Survivor trzyma taką kasetę w ręku, to na chwilę pokazuje mu się aura jednego z telewizorów, do którego jeśli włoży kasetę, to usunie mu się parę staków ze statusu Condemned. Jeśli dobrze sprawdziłem to na P T B, to usuwają mu się cztery staki. Jakie dostaliśmy perki wraz z nowym killerem? Pierwszy z nich to Scourge Hook Floods of Rage. I ma on dokładnie ten sam problem, który mają wszystkie perki spod znaku Scourge Hooka, czyli jest strasznie losowy. Jeśli będziemy mieli źle rozłożone haki na mapie, to nie użyjemy tego perka w, w meczu ani razu. Kiedy powiesimy surwa na oznaczonym haku i zostanie on ściągnięty, to na trzecim poziomie perka będziemy widzieli aurę wszystkich ocalałych na siedem sekund. I według mnie ten perk jest słaby, ponieważ jest bardzo sytuacyjny, bo możemy taką informację dostać w momencie, kiedy nam się ona absolutnie nie przyda, czyli na przykład podczas pościgu.
Fakt, że kiedy nie mamy co robić na mapie, to taka informacja będzie dla nas bardzo ważna, jednakże wciąż jest to perk bardzo losowy. Na szczęście kolejne dwa perki killera wydają się już być dosyć użyteczne. Perk Call of Brine działa na takiej zasadzie, że jeśli skopiemy gena, to perk staje się aktywny na sześćdziesiąt sekund, podświetla nam aurę generatora na żółto, więc nie polecam kombić tego perka na przykład z Discordancem, bo będziemy się mylić. Gen zaczyna się regresować z prędkością dwieście procent na trzecim poziomie perka i za każdym razem, kiedy surwy będą tego gena kręcić, podczas gdy perk jest aktywny i dostaną skill checka i go trafią, to dostaniemy powiadomienie. I szczerze mówiąc, ten perk jest dosyć ciekawy, bo to jest tak naprawdę taka ruina, tylko że bez heksa, połączona z popem, bo musimy skopać gena. Więc można to uznać za takiego młodszego brata ruiny i takiego siostrzeńca popa. Fakt faktem, że na przykład taki pop od razu regresuje gena, a tutaj po prostu czekamy, tak jak z ruiną, ale ten perk będzie fajny dla graczy, którzy lubią odciągać surwy od genów. Być może stworzy całkiem dobre combo z popem. Ostatni perk to Merciless Storm. I teraz zadam wam pytanie, czy pamiętacie takie zadanie jak żółty glyf, który powoduje, że dostajemy masę skill checków, konkretnie to chyba sześć, które następują szybko po sobie i wszystkie trzeba trafić, żeby zaliczyć zadanie. No to Merciless Storm działa trochę podobnie, mianowicie kiedy gen dostanie dziewięćdziesiąt procent progresu, to w tym momencie surwy dostają takie skill checki. Po przetestowaniu wiem, że dostałem takich skill checków jedenaście i myk polega na tym, że jeśli wszystkie trafią, to tak naprawdę perk za dużo nie zrobił, ale jeśli nie trafią jakiegokolwiek z tych skill checków, co przekłada się na to, że perk jest tym mocniejszy, im więcej surwów kręci gena, bo wtedy każdy z surwów może zmisować skill checka. Lub kiedy surwy odejdą od gena, to gen na trzecim poziomie perka blokuje się na dwadzieścia sekund. I ten perk jest naprawdę fajny, tylko według mnie czegoś w nim brakuje, ponieważ perk może się aktywować na każdym genie maksymalnie raz, no i gen jest zblokowany tylko na dwadzieścia sekund. Myślę, że perk będzie grany, ale stałby się metą, gdyby mógł blokować każdego gena więcej razy lub gdyby na przykład gen był zablokowany na trzydzieści sekund. W każdym razie uważam, że perk jest naprawdę fajny i myślę, że będę z nim grał. A teraz to, na co wszyscy czekaliście, czyli mori. Komyk polega na tym, że Sadako posiada dwie animacje mori. Jedna od standardowego mori i druga mini mori, o którym wspominałem wam wcześniej. Ała! Mm. Au. Ała. No dobra, to jest spoko, nie? Ale łamanie ręki w łokciu nie. Nie, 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 nie.
Wraz z killerem dostajemy nowego surva Yoichi Asakawa. Pierwszy z jego perków to Parental Guidance. Kiedy zestunujemy killera w jakikolwiek sposób, to na dziesięć sekund nasze ślady krwi, jęki, a także scratch marki zostaną ukryte. I myślę, że ten perk będzie całkiem spoko dla każdego z graczy, który lubi się gdzieś skitrać w trakcie pościgu. Kolejny jego perk to Empathic Connection. Kiedy jakiś surv jest ranny i znajduje się w promieniu dziewięćdziesięciu sześciu metrów od nas, to widzi naszą aurę, a my dodatkowo leczymy dziesięć procent szybciej. I polecę tego perka po prostu każdemu, kto chce sobie nabić punkty za leczenie albo robi jakieś zadanie z tym związane. I myślę, że ten perk znajdzie swoje zastosowanie po prostu w buildach pod leczenie. Kolejny perk to niestety boon i jest on według mnie stanowczo za mocny. Kiedy jesteśmy w promieniu działania Boona, czyli w odległości dwudziestu czterech metrów od niego, to jesteśmy szybsi o dwa procent i efekt pozostaje na cztery sekundy po wyjściu z obszaru działania Boona. Teraz wyobraźmy sobie na przykład endgame, kiedy bierzemy tego Boona, bierzemy perka Hope, który powoduje, że jesteśmy o siedem procent szybsi i co? No i mamy sto dziewięć procent prędkości. I goni nas na przykład taki trickster, który ma sto dziesięć procent prędkości, nie ma noży w łapie. No killer jest dojechany równo, devsi widać, że nie pomyśleli nad tym perkiem. Oprócz nowych postaci devsi wprowadzili także dwie zmiany. Pierwsza z nich jest taka, że dailiesy mają nam się resetować po starcie gry. Tylko nie jestem do końca pewny, czy po każdym starcie, czy po pierwszym starcie w ciągu dnia. Teoretycznie jest to dosyć spoko, aczkolwiek z drugiej strony ja bym wolał na przykład przełącznik w opcjach, który dałby mi możliwość, żeby to włączyć lub wyłączyć. W każdym razie fajnie, że devsi pomyśleli o czymś takim. I ostatnia zmiana, jaką devsi przygotowali dla nas, myślę, że w świecie D B D może być dosyć kontrowersyjna. Mianowicie chodzi o stretched resolution. Mianowicie devsi zaimplementowali zmianę, która blokuje proporcje ekranu na szesnaście na dziewięć, co tak naprawdę spowoduje wyłączenie stretched resolution. Sami devsi piszą o tej zmianie w bugfixach jako wyłączenie stretched resolution, które pozwala na nieuczciwą przewagę w grze. Mnie osobiście ta zmiana tak naprawdę nie dotyka, bo zawsze grałem w standardowej rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. I to tak naprawdę wszystkie zmiany, które devsi dla nas przygotowali. Jeśli wam się spodobał ten materiał, to być może ten także wam się spodoba. A tymczasem dzięki wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i na razie.